Halving, halving i po halvingu można by rzec. Słowo halving pojawiało się niemal wszędzie w ostatnich tygodniach, aż w końcu dzisiejszej nocy nastąpiła aktualizacja w sieci BTC. Czy i co się wydarzyło, a może co się nie wydarzyło? Czy cena teraz to the moon, czy korekta, czy panikować, czy hodlować, czy co dalej robić? O tym w dzisiejszym materiale. Później oczywiście spojrzymy na wykres Bitcoina i wybranych altów. Ja mam na imię Rafał i zapraszam serdecznie do oglądania. Żeby zrozumieć, co się wydarzyło, wyjaśnijmy na początku, czym jest sam halving. Halving od słowa half, czyli połowa. Moment, od którego o połowę zmniejsza się ilość wydobywanych, kreowanych nowych bitcoinów. Średnio odbywa się to co 4 lata, dlatego też cykle bitcoina wyrażają się w czteroletnich okresach hossa i bessa. Samo wydobycie, czyli nagroda za blok po halvingach, wynosiły odpowiednio od początku 50 bitcoinów, uwaga, za wydobycie bloku, dalej 25, po kolejnym halvingu 12,5, do wczoraj 6,25 bitcoina za blok, a od dzisiaj 3,125 tysięcznych bitcoina za blok. I pamiętajcie też, że nagroda za wydobycie bloku to jest jedyna forma dostarczania nowych bitcoinów na rynek, których jest ograniczona ilość do 21 milionów. Czyli jeszcze raz, od dzisiaj nagroda za blok to 3,125 tysięcznych bitcoina. I teraz, jaki to ma ekonomiczny wpływ? Jak to wpływa na cenę? Jak to wpływa na górników? Wyjaśnijmy sobie. Przy 6,25 bitcoina nagrody za blok dzienna podaż bitcoina wynosiła około 900 bitcoinów. Teraz spada o połowę, do około 450 bitcoinów dziennie. Możecie powiedzieć, że to jest bardzo duża ilość nowych bitcoinów dziennie. Natomiast przy takich ilościach cena kształtuje się na poziomie dzisiaj około 63 tysięcy dolarów. Więc mimo iż taka podaż może się wydawać duża, nie wpływa ona jakoś bardzo negatywnie na cenę. Sprawa popytu i podaży. Wiemy, że przy niezmienionym popycie, a nie mamy prawa sądzić, że popyt jakoś dramatycznie spadnie w najbliższym czasie, cena powinna rosnąć. Mieliśmy 900 i na te 900 było klientów, teraz mamy 450, na które liczba klientów jest taka sama. Więc ci klienci będą konkurować o ograniczone zasoby, a my również przy postępującej adopcji kryptowalut nie mamy prawa sądzić, że popyt się nie zmieni. Popyt wręcz w czasie powinien wzrosnąć, więc mamy tutaj dwa czynniki. Spadająca podaż i rosnący popyt, co multiplikuje tylko efekt wzrastającej ceny w czasie. Więc ekonomiczny wpływ halvingu na cenę powinien być bardzo pozytywny. Cena powinna wzrosnąć, co za chwilę sobie też pokażemy na wykresach.
Kolejny ekonomiczny wpływ to też wpływ na górników. Nagroda za blok to jest przychód górników i on, uwaga, z dnia na dzień spada o połowę. Nie można też powiedzieć, że to jest sytuacja nagła, bo wszyscy, którzy brali udział w wydobywaniu bitcoinów, doskonale wiedzą, kiedy taki halving nastąpi. Czyli dla części z tych górników, dla części ludzi biorących udział w wydobywaniu bitcoina, taki biznes stanie się nieopłacalny i te biznesy zostaną po prostu pozamykane lub ci górnicy przerzucą się chociażby na inne kryptowaluty. Ci, którzy pozostaną, wykorzystają zgromadzone środki, m.in. bitcoiny, aby przetrwać, jeżeli cena bitcoina będzie poniżej progu opłacalności. Co to oznacza zgromadzone środki? No, ci, którzy wydobywali bitcoiny, zarabiali na tym bitcoiny, które mogli sprzedać lub zachować na wypadek, gdyby taki wpływ był mniejszy, albo zachowywali te pieniądze, te środki w dolarach amerykańskich czy też innych walutach. Ci, którzy wiedzieli, że halving nastąpi, musieli się do tego przygotować, gromadząc te środki na swoich portfelach czy na swoich kontach. O co zaś chodzi? O tym progu opłacalności. Przy stałych kosztach energii, przy stałych kosztach sprzętu i kosztach ludzkich cena bitcoina musi być na założonym poziomie, aby biznes górniczy, wydobywczy opłacał się. To są dzisiaj ogromne firmy, ogromne biznesy, które licząc te wszystkie wskaźniki wiedzą, przy jakiej cenie ten biznes się opłaca. Dla niektórych będzie to 40 kilka tysięcy dolarów, takie wartości pojawiały się niedawno w sieci. Dla niektórych może to być 50, 60, a nawet więcej. To wszystko zależy od tego, jaka jest cena prowadzenia biznesu, między innymi cena energii elektrycznej, cena dostępnego sprzętu. Sieć Bitcoina pozostanie stabilna i bezpieczna. Liczba górników nie ma wpływu na stabilność sieci. Przy spadającej liczbie górników spadnie tak zwany hash rate, czyli moc obliczeniowa sieci, a algorytm Bitcoina odpowiednio dostosuje trudność wydobycia do liczby uczestników wydobywających nowe bitcoiny. Więc dwa wpływy ekonomiczne. Jeden, który powinien wpłynąć na cenę i zaraz zobaczymy sobie to na wykresie. Drugi, który wpłynie na biznes górniczy. Podaż bitcoina szybciutko na giełdach pokazujemy, że w czasie podaż bitcoina, to jest ta niebieska linia, spada i skoro przy 900 bitcoinach dziennie ta podaż mimo wszystko spadała, to przy 450 również będzie spadać i to jeszcze szybciej. To też oznacza, że powinno mieć to pozytywny wpływ na cenę, pozytywny, czyli cena powinna wzrastać.
Drugi z wykresów, cena bitcoina przed i po halvingach. Tu widzimy na tym wykresie, że każdy z halvingów jest zaznaczony tą przerwaną linią. Przed halvingiem cena przeważnie rosła, po halvingu cena rosła jeszcze bardziej. Wykres jest logarytmiczny, abyśmy mogli pokazać na jednym wykresie całą historię bitcoina. I zarówno po pierwszym halvingu ta cena bardzo dynamicznie rosła, tu pokazane, że przez 360 dni. Po drugim halvingu cena również bardzo dynamicznie rosła przez około 500 dni. Po trzecim halvingu cena rosła przez około 546 dni. Tu również warto zwrócić na to uwagę i część analityków o tym mówi, że zarówno przed halvingiem, jak i po halvingu może nastąpić korekta. Tu była przed halvingiem, tu była po halvingu, tu również była przed halvingiem. Natomiast to, jak sytuacja wygląda dzisiaj, jest odrobinę przynajmniej inne, aniżeli bywało to w przeszłości. Pierwsza różnica jest taka, że nigdy do tej pory nie zdarzyło się tak, że przed halvingiem cena osiągnie ATH, a to wydarzyło się w tym roku, już całkiem niedawno. Również w tym momencie, czy też bezpośrednio przed halvingiem nie mieliśmy jakiejś głębokiej korekty. To była korekta jedynie kilkunastoprocentowa, więc to również jest coś, co się raczej nie wydarzało do tej pory. Natomiast pamiętajcie również, że ta korekta również może nastąpić po halvingu. Nie ma bezpośredniego wpływu halvingu na cenę, to znaczy to, że spada podaż bitcoina o połowę, nie oznacza, że w tym jednym akurat momencie cena ma albo dynamicznie rosnąć, albo może spaść, ponieważ ludzie uznają, że to jest negatywny czynnik dla samej kryptowaluty. Patrzmy jeszcze tylko chwileczkę na górników. To jest zysk górników całkowity i ten wykres doskonale pokazuje, że po halvingu zysk górników spada i to bardzo, bardzo. Jak pokazuje sama nazwa, jak mówi sama nazwa, powinien spaść o połowę, natomiast sama nagroda za wydobycie bloku to nie jest jedyny przychód górników, są również opłaty transakcyjne i to również pokazuje ten wykres, pokazuje stosunek wpływu czy też przychodu górników rozbity na opłaty transakcyjne, to jest ten żółty wykres, i nagrody za wydobycie bloku, i to pokazuje, jak dużą część przychodu górników jest nagroda za blok. To również powinno dać Wam do myślenia, że biznes górniczy w tym momencie stoi pod znakiem zapytania dla wielu. I skoro dotarliście do tego momentu, to mam dla Was niespodziankę. Otóż ekipa Gambitu Tradera będzie na Cryptoshpere we Wrocławiu już 27 kwietnia. Zapraszamy Was gorąco, abyście wpadli, przybili piątkę, porozmawiali z nami, podzielili się z nami własnymi przemyśleniami. A za to, że oglądacie to nagranie, czy też jesteście członkami naszej społeczności, mamy dla Was rabat 21% na hasło CS21. Zapraszam jeszcze raz bardzo serdecznie.
na Cryptoshpere i również zapraszam do społeczności Gambit Tradera. Zeskanujcie kod lub też kliknijcie w link, który znajduje się w opisie tego filmu. A teraz przejdźmy już do analiz i pamiętajcie tylko, że to nie jest porada inwestycyjna, jedynie moje prywatne przemyślenia. Jeżeli podoba Wam się to, co dla Was prezentuję, dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz, kliknijcie subskrypcję z dzwoneczkiem i dołączajcie do grupy Gambit Tradera. Wykres Bitcoina. Jak widzieliście na tamtej strzałce, halving był dzisiejszej nocy, nic się nadzwyczajnego z ceną nie wydarzyło. Popatrzmy z bliska, jak wygląda wykres Bitcoina i mówiłem to już niejednokrotnie, ale szybciutkie przypomnienie. To jest kluczowy dołek. Narysujmy to, żeby to było dobrze widać. To jest kluczowy dołek. Dopóki go nie przebijemy w dół i dopóki świeca na interwale przynajmniej 4-godzinowym albo na interwale jednodniowym nie zamknie się pod tym dołkiem, nadal Bitcoin jest w trendzie wzrostowym. To, co mówiliśmy sobie również ostatnio na grupie, to to, że wykres Bitcoina zrobił strukturę korekty prostej. Ja wcześniej Wam pokazywałem, że również przyglądam się tej cenie w strukturze korekty pędzącej, której zakończenie było mniej więcej w tym miejscu, natomiast ta strefa została rozjechana, więc już jej tutaj nie ma. Na razie jesteśmy w strukturze korekty prostej i dopóki, tak jak powiedziałem, nie wybijemy tego dołka, ta struktura obowiązuje. Wybicie tego dołka, oczywiście taki flash, crash, szybkie, oczywiście jeszcze jest w grze i też nie zaburzy specjalnie tej struktury. Tak jak powiedziałem, zamknięcie świecy pod tym dołkiem będzie dopiero oznaką, że coś dzieje się tutaj niedobrego. Co również wydarzyło się w ostatnich dniach. Ten zjazd tutaj, który widzicie, on był widoczny jedynie na giełdzie Futures Binance i na giełdzie spotowej Binance. Na innych giełdach nie mieliśmy tego, więc to zejście tutaj kolejne wyrównało nam wykresy na wielu giełdach, co z jednej strony jest oczywiście też pozytywnym czynnikiem, ponieważ wszyscy analitycy teraz patrzą na taki sam wykres. Zaraz po tym zjeździe tutaj już były pierwsze próby wejścia long na grupie. Jak widzicie, ta pozycja cały czas w grze. Tutaj stop loss jest dosyć nisko i musimy na razie zagrywać bezpiecznie, ponieważ jeszcze nie wiemy, co tu się wydarzy. Natomiast tutaj już zaczynają się dziać coraz fajniejsze, coraz ciekawsze rzeczy i na ten moment mamy strefę pomiędzy 62 500 a 61 około 400 czy 61 500, w której to strefie będziemy też szukać sygnału na dołączenie do wzrostów.
Tutaj zaś kluczowy wierzchołek to jest ten na 66 800 dolarów. Jeżeli go trwale przebijemy, to będziemy już mieli bardzo pozytywną przesłankę na to, że cena chce rosnąć dalej w górę. Na ten moment tutaj na razie niewielkie pozycje, ponieważ obowiązuje nas jeszcze ten lokalny trend spadkowy. Tak wygląda na dzisiaj Bitcoin i zachęcam Was do dołączania do grupy. Tam będziecie mieli aktualizacje na bieżąco, zresztą nie tylko ode mnie, ale od wszystkich analityków. Tu jeszcze szybciutko tylko powiem, że u góry mamy taką strefę, która będzie nam broniła przed wzrostami. To jest strefa mniej więcej od 68 500 dolarów. I jak tylko uda się tutaj złapać jakieś pozycje, tutaj będziemy je zabezpieczać, a jeżeli cena dojdzie najpierw do tej strefy, zanim da nam jakąkolwiek okazję do przyłączenia się, to tutaj też będziemy spoglądać bardzo bacznie na to, co cena zrobi i być może szukać jakichś pozycji krótkich dla zabezpieczenia tych wzrostów. Popatrzmy teraz na dwa altcoiny, które dla Was przygotowałem, które wyglądają bardzo ciekawie, które już pojawiły się też na grupie. Pierwszy z nich to ICP, Internet Computer, który też szeroko jest komentowany u nas, ma swoich zwolenników, dosyć często to analizujemy i widzimy tutaj, że po dosyć dynamicznym wzroście dostaliśmy pierwszą dosyć głęboką falę korekcyjną, tu dostaliśmy trójfalowe B i zjechaliśmy do strefy, która może być strefą zakończenia korekty w strukturze korekty pędzącej. Nie jest to taka klasyczna struktura, bo klasyczna struktura korekty pędzącej zakłada, że to pierwsze zejście korekcyjne jest bardzo głębokie. To tutaj nie było bardzo głębokie, więc to trochę obniża siłę naszej analizy. Natomiast to, co pozytywne jest w tym wykresie, to to, że mamy tu nieprzerwany trend. Impuls, korekta, impuls, korekta. Kolejny impuls i uwaga, tego wierzchołka nie bierzemy pod uwagę, ponieważ to przebicie nie było trendowe. Kolejnym wierzchołkiem jest ten wierzchołek, który to swoją korektę zakończył w tym miejscu. To miejsce jest istotne, za chwilę wyjaśnię dlaczego, natomiast najważniejsze, że to miejsce nie wybiło tego dołka, przy czym przez co zachowaliśmy strukturę trendu wzrostowego. Jak spojrzycie też jeszcze na ten wykres i na struktury korekcyjne, które znamy, to możecie powiedzieć, że oczywiście płytkie zejście korekcyjne, trójfalowe B wymaga od wykresu głębokiego zejścia do fali C. I taką strefę również mam tutaj namalowaną. Tu mam znak zapytania, ponieważ tutaj cena oczywiście jeszcze może wrócić. Wszystko będzie zależało od tego, jak zachowa się cena bitcoina. Natomiast Przechodząc już do tego, dlaczego ten wykres jest ciekawy. Ponieważ na ten moment uznaję, że może to być miejsce do zakończenia korekty. Tutaj 50 całego wzrostu została wykonana. Cena zjechała poniżej tych dwóch dołków. Tutaj zostały zebrane zlecenia. Jak widać, bardzo dynamicznie cena wróciła. Został tylko knot. Ten dołek został zachowany, więc struktura rynku zachowana. Tutaj zebrane stop lossy spod dołków i dynamiczny powrót w górę. Dla mnie na ten moment to jest bardzo ciekawe miejsce do tego, żeby cena już stąd zaczęła rosnąć w górę. Co więc dalej? Jak próbować się przyłączyć do tego handlu? Na dwa sposoby, tu bym powiedział. Pierwszy jest taki, że bierzemy cały ten order block, który powstał tutaj i w momencie, kiedy cena tutaj wróci, szukamy sygnału i handlujemy to na wzrosty, lub też szukamy jakiejś struktury znanej korekcyjnej. W tym momencie mamy tutaj impuls, korektę do miejsca, które może być miejscem zakończenia korekty. Dalej mamy kolejny impuls. Jeżeli miałby to być struktura pięciofalowa, to powinniśmy czekać na kolejną korektę, impuls i na korektę wyższego rzędu, mniej więcej gdzieś do tych rejonów. Więc to byłby handel rozłożony w czasie. Dla mnie na ten moment te rejony są dosyć atrakcyjne. Jeżeli cena mi tutaj wróci, będę się przyglądał, będę szukał handlu do góry, lub też jeżeli cena nie da mi teraz okazji, będę patrzył, co się dzieje na korekcie, która mogła być powtórzeniem tej korekty, lub też dalej, jeżeli ta struktura rozwinie się w impuls pięciofalowy. Analizy i aktualizacje na bieżąco w grupie Gambit Tradera. I kolejnym z altów, któremu się ostatnio przyglądamy, to jest INJ, Injective, jeżeli dobrze pamiętam. I tutaj też dostaliśmy bardzo dynamiczny impuls wzrostowy, po którym pierwsze zejście korekcyjne, narysujmy sobie to, pierwsze zejście korekcyjne, płytkie, trójfalowe B, albo narysujmy to w ten sposób, ponieważ nie, ten dołek wybił ten poprzedni, więc narysujmy to porządnie. Zejście korekcyjne A, trójfalowe B i zejście korekcyjne C, które to w strukturze korekty nieregularnej wybiło ten dołek, skończyło się w miejscu do zakończenia korekty nieregularnej i musnęło strefę, która jest strefą podwyższonej podaży z tej strefy płynnościowej. Bardzo fajne, bardzo ciekawe miejsce. Więc obserwujemy w tym momencie z niecierpliwością, co się dalej wydarzy z ceną INJ.
Jak możemy się przyłączyć do tego handlu? Zobaczmy sobie już na niższym interwale, co tutaj cena zrobiła. Jak widzimy, został tylko knot na interwale 4-godzinowym. Piękna świeca, piękny shakeout. Bardzo dobry sygnał do tego, żeby już rosnąć z tego miejsca. Tutaj również wybity już ten wierzchołek, który w tym lokalnym trendzie spadkowym był istotnym wierzchołkiem, którego przebicie jest już oznaką złamania tego trendu spadkowego. Jak więc można by się było przyłączyć do tego handlu? Pierwsze miejsce i też takie najlepsze miejsce dla mnie to jest miejsce poniżej 23 dolarów 62 centów, ponieważ wtedy zejdziemy tutaj niżej, przetestujemy jeszcze tą świecę i dopiero pojedziemy w górę. Czyli coś takiego byłoby bardzo fajną rzeczą, po której moglibyśmy się dołączyć do tego handlu. Inaczej, tu też są dodatkowe opcje. Pierwsza z nich jest taka, że cena najpierw dojdzie do tej strefy, która to jest strefą również zwiększonej podaży, płynność z wymiany zleceń, która tu się wydarzyła. Cena będzie miała opór, żeby ją przebić, będzie miała trudność, żeby ją przebić, więc możemy najpierw zobaczyć dojazd do tej strefy, po czym jeszcze jakieś zejście korekcyjne, mniej więcej w te rejony, idealnie w te rejony i już powrót w górę. To byłoby dobre miejsce, które pozwoliłoby nam się przyłączyć na wzrosty. Wszystkie te strefy już szczegółowe, takie konkretne z wyznaczonymi cenami będziemy mierzyć, będziemy podawać na grupie w momencie, kiedy ruch lokalny wzrostowy się zakończy, bo w tej chwili mierząc to, widzimy, że 50 wypada mniej więcej w miejscu, które Wam podałem, czyli 23 dolary 50 centów i takie fajne miejsce też by było przy 22 dolarach 122 centach i to też spinałoby się z przetestowaniem tej świecy. Tak jak powiedziałem, szczegółowe strefy w momencie, kiedy ten ruch się zakończy. To już wszystko, co dla Was przygotowałem. Jeszcze raz przypominam, widzimy się na Cryptoshpere 27 kwietnia we Wrocławiu. Będzie tam cała ekipa Gambitu Tradera. Tu macie jeszcze rabat na bilety, na hasło CS21. Zachęcam również do dołączenia do naszej społeczności. Jesteśmy tam dla Was i wszelkie analizy, które tutaj widzicie, tam również pojawiają się w szczegółach i dużo, dużo częściej. To wszystko na dzisiaj. Dzięki i do usłyszenia.